Glasgow Rangers Lech Poznań 1-0. Lechici przegrywają drugi mecz z rzędu. Pierwszy z Benficą, teraz z Glasgow Rangers. Po dwóch meczach mają 0 punktów. Ciężko chyba myśleć po takim dorobku na tym etapie fazy grupowej Ligi Europy. Ciężko myśleć o wyjściu z grupy, no ale trzeba walczyć. Kanał z pierwszej piłki, kilka słów na temat tego meczu. Glasgow Rangers po 12 kolejkach w lidze szkockiej prowadzą, wygrali 10 meczów, 2 zremisowali, wyprzedzają Celtic Glasgow o 6 punktów. Na pewno niezły sezon zespołu ze Szkocji, na pewno trzeba też o nim powiedzieć. To jest solidny zespół, to było widać też we wczorajszym meczu. Dobrze zorganizowani, jeśli chodzi o obronę, bardzo dobrze zorganizowani, jeśli chodzi o taktykę, dobrze do tego meczu z Lechem Poznań przygotowani. Lech od niepamiętnych czasów. Pierwszy mecz, kiedy oni nie strzelają żadnej bramki, więc jest to warte odnotowania. Ale to jest też zespół bez indywidualności, to jest zespół solidny, ale bez fajerwerków, bez takiego błysku. Tam jest jeden chłopak, Alfredo Morelos, przepraszam, bo wczoraj też się redaktor Mielewski pomylił, powiedział Morales. To jest Alfredo Morelos, Kolumbijczyk, 24 lata, wartość rynkowa 15 milionów euro. Faktycznie to jest chłopak, który się trochę wybija, jeśli chodzi o tą drużynę. Notabene myślę, że dobre zmiany wczoraj w drużynie ze Szkocji. A jeśli chodzi o Lechitów, no cóż, znowu słabe zmiany, aczkolwiek z drugiej strony bardzo przetrzebiona ta kadra Lecha. W zmiennicy nie dali wartości, cały Lech złapał zadyszkę na takie dobre kilkanaście minut, gdzie naprawdę przestał, zepchnął się, dał się zepchnąć po prostu całkowicie do obrony i w którymś z tych fragmentów właśnie padła bramka dla Szkotów. Powiedziałbym też, że Dariusz Żuraw słusznie zauważył, że przed meczem mówił piłkarzom, że panowie będziecie mieli jeden, dwie, może trzy sytuacje i trzeba je wykorzystać, bo na więcej Szkoci nie pozwolą. I to jest chyba pierwszy klucz do tej porażki wczoraj. Ishak miał bardzo dobrą okazję, nie trafił nawet w bramkę. Myślę sobie, że żeby mecze w Lidze Europy wygrywać, czy nawet remisować, to takie strzały muszą się kończyć co najmniej jakąś klarowną klarownym strzałem w światło bramki. To się nie zdarzyło i myślę, że to też jest powód. Po prostu Lech musi być skuteczniejszy. On na 10 strzałów żadnego strzału nie oddał wczoraj w światło bramki, więc te statystyki, mimo że jak się na nie patrzy, one są dosyć równe, jeśli chodzi o posiadanie piłki, oddane strzały, jeśli chodzi o ilość podań wymienionych, to wszystko jest bardzo blisko, bardzo ciasno, jeśli chodzi o porównanie Lecha do Rangersów, ale niestety Lechici nie oddali żadnego celnego strzału na bramkę, co trochę mówi na temat tego, jak wyglądał wczorajszy mecz, jeśli chodzi o obronę Rangersów i ofensywę Lecha. Po prostu destrukcja Rangersów niestety Lechitów w ofensywie troszkę rozbiła. Ja troszkę wynotowałem sobie też pewne rzeczy, które chciałem przytoczyć na wywiadach pomeczowych. Jak zwykle bardzo, bardzo mi się podobała wypowiedź Tymoteusza Puchacza. Tymoteusz Puchacz powiedział, że mimo braku punktów zagraliśmy dobre spotkanie, ale zaczyna mnie irytować to, że my mamy dobre wrażenia artystyczne, ale to nam punktów nie przynosi. My musimy to zmienić, być skuteczniejsi, my musimy wreszcie zacząć punktować. Podpisałbym się rękoma i nogami. Myślę, że to bardzo mądra wypowiedź Tymoteusza Puchacza. Patrzę jeszcze na trenera Dariusza Żurawia i już przytoczyłem część jego wypowiedzi przedmeczowej, że ostrzegał, że trzeba być bardzo skutecznym i też narzekał na ten brak skuteczności po meczu. I to jest, uważam, bardzo słuszny komentarz, ale już za to drugi komentarz Dariusza Żurawia podobał mi się mniej. Uważam, że jest to wymówka. Pytanie dziennikarza było na temat kadry, na temat zmian w przerwie, przepraszam, na temat zmian w drugiej połowie. I Dariusz Żuraw powiedział, jakby miał taki budżet jak Steven Gerrard, czyli trener, no legenda piłkarska, trener obecnie Glasgow Rangers, ale były piłkarz oczywiście Liverpoolu, który miał przez kilka dobrych lat możliwość wydania 40 milionów euro, to też by miał dobrych zmienników. Nie podobała mi się ta wypowiedź. Uważam, że o ile z Benficą Lizbona, gdzie naprawdę faktycznie to jest przepaść, budżet kilkanaście razy większy, transfery no, niesamowite, indywidualności, tak ja bym nie chciał, bo zobaczmy, jaka jest sytuacja. 95%, nie obliczałem tego, nie sprawdzałem, jeżeli się pomyliłem, zostawcie komentarz, być może się mylę, ale około 95% drużyn Lig Europy, podejrzewam, że w tej fazie one mają po prostu wyższe budżety niż Lech Poznań. I czy to ma być wymówka za każdym razem po przegranej? No, z takimi tuzami jak Benfica Lizbona, która mówi się o tym, że jest faworytem też wygrania całej Ligi Europy w tym sezonie, to myślę, sam używałem tego argumentu i Lecha rozgrzeszam, jeśli chodzi o te indywidualności w tych końcowych fragmentach. Núñez 24 miliony, facet strzela hat-tricka, no naprawdę to trzeba wziąć pod uwagę. Ale czy w Glasgow Rangers naprawdę musimy używać tego argumentu? Drużyna, która wydała na transfery 10 milionów euro przed sezonem, która naprawdę ten budżet ma nieporównywalnie mniejszy niż Benfica.
Już taki przekonany nie jestem, nie do końca to kupuję po prostu. Więc to, co bym powiedział jeszcze na temat tego meczu, żeby to już podsumować, bo to miało być krótkie wejście. Uszczuplona ta kadra Lecha i to bolało, niestety, i zmiennicy znowu drugi raz z rzędu no nie dali żadnej wartości. Zadyszka w trakcie drugiej połowy, wynikająca trochę nie wiadomo z czego, bo Tymoteusz Puchacz powiedział, że to nie kondycja, Dariusz Żuraw też zaprzeczył, że to były problemy kondycyjne, ale ta zadyszka została, no widać ją było po prostu w trakcie tego meczu. Dariusz Żuraw też powiedział i zresztą uważam, że ma dużo w tym racji, że to są młodzi chłopcy, więc oni tego kryzysu po prostu nie potrafili przeczekać, przytrzymać piłkę, nie potrafili trochę Glasgow Rangers wybić z tego dobrego momentu ich gry. No i to się niestety skończyło bramką Alfredo Morelosa. Myślę sobie, że problemem jest na pewno to, że zero strzałów na bramkę. To jest dosyć martwiące, aczkolwiek z drugiej strony mówiłem o tej destrukcji Glasgow Rangers. Oni po prostu bardzo dobrze pragmatycznie, ale też bardzo dobrze taktycznie ułożyli obronę i wybijali naprawdę zapędy ofensywne Lecha Poznań i to się dawało bardzo mocno we znaki. Więc ostatnie zdanie na temat tego meczu. Chyba trochę w tym akurat spotkaniu i po tym spotkaniu byłbym wobec Lecha krytyczniejszy. Nie chciałbym już słyszeć tych wymówek na temat budżetów w meczu trzecim i czwartym, to znaczy Standard Liège. Myślę, że Lech koniecznie musi szukać punktów z tą drużyną i tak naprawdę weryfikacja, co jest wart Lech, przyjdzie w kolejce trzeciej i czwartej fazy grupowej Ligi Europy. Tyle dzisiaj ode mnie, krótkie wejście, bo nie chciałem się tutaj znowu rozgadywać na temat meczu. Dziękuję, lajkujcie, subskrybujcie, miłego weekendu Wam wszystkim życzę.